Teraz już widzę, że jestem też na Facebooku i na YouTubie. Dzień dobry, cześć. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym z serii naszych spotkań czwartkowych, czyli Owocowy Czwartek, <clears throat> gdzie dosyć luźno rozmawiamy o HR-ze, ogólnie o wellbeingu, o trendach, o tym, co się dzieje na rynku. Ja dzisiaj mam lekki poślizg, za co Was bardzo przepraszam, ale miałam spotkanie odnośnie projektu, do którego się przygotowujemy, dlatego niestety musiałam zacząć troszkę później. Słuchajcie, dzisiaj nadaję po raz ostatni z tej przestrzeni tutaj, którą widzicie za mną. Jest to mieszkanie, w którym ostatnio mieszkaliśmy przez ostatnie 3 miesiące, ale teraz się przeprowadzamy do domu, więc za niedługo będą nowe przestrzenie. Także tutaj ostatni rzut <clears throat> na te ściany, na kuchnię, którą mam z tyłu. I o przestrzeniach, jak już mówimy, to ja dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o przestrzeniach, o biurach, ponieważ słuchajcie, już coraz więcej pracodawców zaczyna mówić albo myśleć, albo nawet już i mówić o tym, że chcą wrócić do biur. I teraz jak my na to reagujemy, jak ludzie na to reagują, to jest bardzo <clears throat> ciekawe do obserwacji, ponieważ słuchajcie, przed pandemią dla nas, jako dla Polaków, praca zdalna to był jeden z najbardziej oczekiwanych benefitów wśród pracodawców. My chcieliśmy pracować, 80% z nas, tak plus minus, jak wtedy mówiły badania, chcą mieć pracę zdalną. Tylko 1/3 pracowników w ogóle mogła myśleć o pracy zdalnej. Oczywiście to były takie pojedyncze przypadki, gdzie można było po prostu od czasu do czasu pracować sobie zdalnie. Nagle przyszła pandemia i z dnia na dzień my wszyscy musieliśmy się do tego przygotować, przejść na tą pracę zdalną. I oczywiście <clears throat> wiele wyzwań z tym związanych, o czym my też nieraz mówiliśmy, wy sami tego doświadczyliście. Minęło już te 18, tak dobrze mówię, no kilkanaście miesięcy, my się do tego przyzwyczailiśmy. Polacy bardzo polubili pracę zdalną. Badania pokazują, że chcemy pracować zdalnie i że bardzo trudno nam będzie wrócić do tego, co było sprzed pandemii. I teraz słuchajcie, to co jest bardzo ciekawe, to pracodawcy zaczynają myśleć o tych powrotach. Część z nich już powoli wraca, część z nich chce łączyć hybrydowo, ale mają bardzo duże wyzwanie. Jak zachęcić swoich ludzi, jak zachęcić pracowników do tego, żeby oni zaczęli, żeby oni po prostu chcieli wrócić do biura. No bo my się przyzwyczailiśmy, zauważyliśmy, że Bardzo dużo oszczędzamy czasu na dojazdy, szczególnie w Warszawie, gdzie to czasami dojazd do pracy dziennie to jest 2-3 godziny w samochodzie czy w komunikacji miejskiej, już nie mówiąc oszczędności związanych z tym tematem, z tematem dojazdów, paliw i tak dalej. Bardzo ciężko nagle, ciężko jest nam sobie to wyobrazić, że z dnia na dzień wracamy do tego rytmu, do takich sztywnych godzin pracy, gdzie musimy wejść w dress code od nowa, kiedy my tutaj w połowie w dresie zazwyczaj, czy w piżamie. Oczywiście nie wszyscy, ale jednak myślę, że znaczna większość z nas sobie w ten sposób właśnie pracuje. Wyjdziemy poza naszą strefę komfortu, nowi ludzie, biuro, nie wszystkich lubimy, wiecie, small talki w windzie, nie każdy po prostu chce do tego wrócić. Wczoraj miałam bardzo ciekawą rozmowę z jedną z firm spedycyjnych, gdzie tam dział właśnie IT otwarcie powiedział, że oni nie wracają, nie chcą wracać i jak gdyby HR jest świadomy, że jeżeli oni im nakażą, powiedzą ok, macie wracać, to po prostu będą mieli wypowiedzenia. Ludzie otwarcie mówią, rzucamy papierami, jeżeli wy nam będziecie kazać wracać do biura. Są takie branże, w których coś takiego, no pracownicy po prostu się czują tak komfortowo, tak swobodnie, wiedzą, że mogą sobie na to pozwolić. No i to się dzieje. Słuchajcie, pytania do Was, czy Wy w ogóle z czymś takim się u siebie spotkaliście? Ja spotkałam się już z tym nieraz, że pracownicy po prostu mówią, nie wracamy, nie chcemy, jeżeli firma nam będzie kazać, my po prostu złożymy wypowiedzenie. No bo prawda jest taka, jeżeli pracodawca powie, masz wracać do biura, to ty musisz wracać, tak? To nie jest tak, że ty teraz stwierdzisz, że nie, ja chcę tak. Jak gdyby nie, no tutaj w pełni decyduje pracodawca i on powinien zapewnić ci bezpieczeństwo, bezpieczne miejsce pracy. Jeżeli jest bezpiecznie w biurze, wszystko jest przygotowane do twojego powrotu, no to jak gdyby my z tej strony tak naprawdę no już musimy się dostosować. <clears throat> Słuchajcie, to co jest bardzo ciekawe, takiej perspektywy przygotowania w ogóle biura, to niedawno pisaliśmy, w tamtym roku pisaliśmy taki raport o środowisku pracy, gdzie pisaliśmy o biurach, jak tworzy się biuro, że człowiek jest w centrum, że to biuro to już nie kojarzy się nam tylko i wyłącznie z pracą, tylko jest to miejsce spotkań, jest to miejsce budowania relacji, spotkań, i poznawania nowych ludzi i tak dalej. Więc to biuro to już jest dużo bardziej niż po prostu tylko miejsce przychodzenia do pracy. Teraz te osoby, które tęsknią właśnie za wychodzeniem do pracy, najczęściej mówią, brakuje nam ludzi, brakuje nam kontaktu z żywym człowiekiem, tęsknię za tymi small talkami. Ja jak zrobiłam taką mini ankietę u nas właśnie tutaj na Instagramie, to okazuje się, że prawie 70% osób, które odpowiedziały mi na tą ankietę, nie chce wracać do biur, a te 30 osób mówi, że tak, że chce do biur. Czyli jednak, znaczy to jest takie bardzo mini, mini badanie, ale jednak widać, że większość ludzi czuje się komfortowo, no i chce jak najdłużej pracować w domu, a przynajmniej mieć tą możliwość pracy łączonej. I to jest coś, co Polacy bardzo pokochali, Polacy chcą pracować hybrydowo. Z badań, które najczęściej widzę, to jest około 2-3 dni. W ogóle odnośnie badań powrotów do biur, to w przyszłym tygodniu we wtorek, od razu już Was zapraszam, o godzinie 14:30 będziemy mieli spotkanie z firmą Colliers International. Mamy dwie osoby, dwie reprezentantki firmy, które opowiedzą nam o tym, o badaniu, które firma Colliers przeprowadziła na ponad 120 pracodawcach odnośnie właśnie powrotów do biur. Bardzo Was zachęcam, badanie jest szalenie ciekawe, wnioski są naprawdę interesujące, także w przyszłym tygodniu Wam powiemy dokładnie, tak już z perspektywy badawczej, badania rynku, jakie są wyzwania dla pracodawców. To jest bardzo ciekawe. Niedawno miałam rozmowę z jedną z klientek naszych, która mi mówiła, że potrzebują wdrożyć działania, żeby właśnie zachęcić ludzi do biur. Powiedziała: Ewa, ludzie nie chcą przychodzić do biur, kiedy my w Warszawie mamy miejsca parkingowe dla nich w budynku. To jest, jeżeli ktoś jak gdyby nie jest z Warszawy, może to dla Was nie brzmi tak atrakcyjnie, ale ja przez 10 lat mieszkałam w Warszawie. Jeżeli pracuje się mniej więcej w centrum, czy teraz Wola, tutaj, no, tam gdzie są biurowce, bardzo jest ciężko o miejsca parkingowe. To naprawdę, jeżeli firma daje miejsca parkingowe w parkingu podziemnym w biurowcu firmy, to jest wow, takich miejsc zaledwie jest kilka, tylko i wyłącznie dla najwyższej kadry menedżerskiej, więc to jest coś, ja już widzę, że naprawdę pracodawcy stają na głowie, starają się przygotować jak najlepsze warunki miejsc pracy dla pracowników, <clears throat> żeby tylko wrócili. I ludzie nie chcą wracać. Firmy, co prawda, też zdecydowały się, bardzo często, jeżeli na przykład w ostatnich 2 latach była zmiana przestrzeni biurowych, zresztą to już był trend, który wcześniej się pojawiał, że słuchajcie, że jest mniej biurek niż pracowników. Jak 4 lata temu, chyba 4 lata temu tego rodzaju projekt miałam, w takim projekcie miałam okazję uczestniczyć, gdzie przeprowadzki do biura, że było 80% biurek, czyli 20% pracowników nie miało na stałe, znaczy nie miało miejsc w ogóle, bo żadni z pracownicy nie mieli przypisanych na stałe. To spotkało się z niepokojem, ludzie od razu kojarzyli to ze zwolnieniami, nie rozumieli, dlaczego w ten sposób pracodawcy myślą. Teraz to jest normalne, jak gdyby my myślimy o tym, okej, mam te x procent zapewnionych miejsc zawsze pracy, jeżeli nie, ale każdy zawsze znajdzie pracę, czy nie przy biurku, ale są przestrzenie kreatywne, są spotkania, są salki, są inne przestrzenie, które pracodawcy dają. Więc też oszczędnościowych, oczywiście oszczędnościowe argumenty są za tym, żeby zmniejszać te przestrzenie biurowe, ale też biura wyglądają zupełnie inaczej. To już nie jest tak, że każdy ma swoje biurko przypisane, bardzo często są rotacyjne przestrzenie biurowe. Activity based workplace to jest taka To jest tryb pracy, w którym coraz częściej ludzie przygotowują swoje biura, pracodawcy przygotowują swoje biura, gdzie my nie mamy przypisanych biurek, gdzie my rotacyjnie podchodzimy do biura. Raz pracuję w przestrzeni kreatywnej, raz w pokojach ciszy, mam biuro stojące, biuro siedzące i tak dalej, i tak dalej. Więc dużo większa elastyczność, ale to jest elastyczność, to jest coś, czego my jako pracodawcy, pracownicy oczekujemy od pracodawców bardzo często. Pracodawcy są też na to otwarci, natomiast rzeczywiście to jest nowe, to jest coś nowego. No i wszyscy się tego uczymy. Ale słuchajcie, tak jak powiedziałam Wam, my Polacy okazuje się, że bardzo lubimy pracę zdalną. Niedawno prowadziłam też taki projekt, przygotowaliśmy cykl podcastów o pracy zdalnej. Robiliśmy wywiady głównie z prezesami firm, które od x lat pracują zdalnie, polskich firm, co ciekawe. Jest taka firma Nozbe, która już od kilkunastu lat już pracuje zdalnie, w pełni zdalnie i zespół jest totalnie zdalny. Widzą się kilka razy do roku na spotkaniach integracyjnych, natomiast w pełni, w pełni pracują zdalnie. Prezes mieszka w Hiszpanii, nie wiem czy na stałe, ale jak my rozmawialiśmy, to wtedy mieszkał w Hiszpanii. Zespół jest po prostu rozrzucony. Bardzo ciekawą rzecz wtedy Michał nam powiedział <clears throat> właśnie, że on bardzo, bardzo dużo czasu tłumaczył, poświęcił na tłumaczenie innym, że u niego osoby, u niego w zespole osoby bardzo dużo pracują. Ciężko było nam to zrozumieć, myśląc o pracy zdalnej zazwyczaj kojarzy nam się to, nie wiem, kojarzyło nam się to przed pandemią właśnie z Netflixem, licznymi spacerami, rozmową przez telefon, ogarnianiem innych rzeczy, wszystkim tylko nie z pracą. I właśnie Michał mówił, że nie, u niego ludzie, to jest bardzo dobrze, bardzo ważna informacja, jak rekrutować ludzi, ale u niego ludzi on potrzebuje uczyć, żeby odpoczywali, żeby ta praca nie weszła na ich życie prywatne, żeby znaleźli przestrzeń na odpoczywanie. To jest też bardzo duża zmiana, którą teraz widzimy. Umiejętność zarządzania pracą zdalną i w ogóle pracą i naszym życiem prywatnym. Ten work-life integration, który coraz częściej się pojawia, a nie już work-life balance. Nie rozdzielamy grubą kreską pracy <clears throat> i życia prywatnego, tylko jednak jest to całość, jest to taka zintegrowane nasze życie. Też wracając jeszcze do biur, do przestrzeni biurowych, słuchajcie, <clears throat> kiedyś jak przygotowywało się przestrzenie biurowe, to myślało się o takiej, znaczy dalej się myśli o ergonomii, ale jednak, żeby jak najszybciej pracownik, żeby nie rozpraszać pracownika, jeżeli musi na przykład coś wydrukować, żeby ta drukarka była jak najbliżej, <coughs> przepraszam, żeby nie musiał się specjalnie przemieszczać, tak wszystko, żeby miał pod ręką.
Później zauważono, że jednak te kontakty między pracownikami są coraz bardziej odległe, ludzie unikają innych ludzi, zamykają się, alienują się w tym swoim świecie online, więc powstawały biura, szczególnie na przykład w branżach IT, gdzie był jedna wielka przestrzeń i na środku jedna drukarka. Bardzo ciekawe przypadki, o których słyszałam, gdzie trzeba było wstać, żeby po prostu pracownicy byli zmuszeni, żeby wstać, przejść przez to całe biuro do jednej drukarki, a też niejako wymuszając te kontakty społeczne <clears throat> między sobą. Myślę, że to jest coś, co my teraz obserwujemy. Pracownicy czują niepokój, czują się niekomfortowo z tym, że mają nagle wrócić do biura i znowu będzie trzeba zaangażować ludzi do tego, żeby po prostu zaczęli ze sobą rozmawiać, żeby zaczęli wchodzić na spotkania, żeby widzieli wartość dodaną w spotkaniach w biurze. I to jest jedno z wyzwań, które właśnie teraz mamy kilka zapytań, teraz zaczynamy jeden projekt nowym klientem przy programie wellbeingowym, co zrobić, żeby ludzie zaczęli wracać do biur. Więc my tworzymy działania, które część online, tak, ale część już offline, w świetnej nowej przestrzeni biurowej, żeby zachęcić w ogóle pracowników do tego, żeby przyszli i żeby się od czasu do czasu, niekoniecznie od razu codziennie, ale żeby jednak przychodzili do biur, ponieważ no, są pracodawcy, którzy, tak jak już wcześniej mówiłam, będą są pracodawcy, którzy w ogóle stwierdzają, że nie, na razie my do końca dnia na pewno do końca roku na pewno pracujemy zdalnie i nic się nie zmienia, ale już coraz więcej pracodawców mówi o tym, że jednak wracamy do biur, mówi, myśli o tym, że będą te powroty. Większość jednak chce zostać przy tych pracy hybrydowej, czyli jednak część pracujemy zdalnie, część pracujemy <clears throat> w domu. No i to jest to, co my jako pracownicy chyba na ten moment najbardziej oczekujemy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Ja Was zapraszam na przyszły tydzień na spotkanie z firmą Colliers International na wtorek. O 14:30 będziemy mieli live'a i będziemy opowiadali, panie z Colliers będą Wam opowiadały o wynikach badania, które przeprowadzili. Fajne, ciekawe, konkretne wskazówki, co pracodawcy mówią, jak się przygotowują do powrotów do biur, no i też czego się najbardziej obawiają, jakie są największe wyzwania związane z tym tematem. Ja chciałabym Wam powiedzieć, że my przygotowujemy nowy produkt, przygotowujemy taki e-book dla Was, żeby podpowiedzieć Wam, jak zaangażować pracowników, jak im pomóc w powrotach do biur. Także ten materiał będzie najprawdopodobniej na początku września już dostępny. <clears throat> Będziemy dawać znać. W międzyczasie, jak tylko będziecie mieli jakiekolwiek pytania, wyzwania, dajcie nam znać. My będziemy starać się Was inspirować, żeby i pomagać Wam w tym, żeby jednak wrócić do tego biura. Ja jestem ogromnym zwolennikiem pracy zdalnej, sama pracuję zdalnie, ale jednak brakuje mi ludzi i rzeczywiście Tęsknię bardzo za przestrzeniami biurowymi i tutaj pozdrawiam cowork, który miałam okazję niedawno pracować. Mam nadzieję, że uda mi się coś takiego również tutaj w Kanadzie znaleźć, ponieważ jednak mimo wszystko, mimo tych wszystkich plusów pracy zdalnej i to, że mogę być no nie zawsze umalowana, ubrana i pracować w dresie, jednak mimo wszystko naprawdę dobrze jest mieć od czasu do czasu kontakt z żywym człowiekiem, napić się naprawdę fajnej kawy i dużo, dużo bardziej kreatywnie inspirować się po prostu pracując z innymi. Słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Ja jeszcze ostatnie słowo chciałam Wam powiedzieć, zapraszam Was, jeżeli jeszcze nie jesteście w naszym newsletterze, zapiszcie się, bo my tam co tydzień wysyłamy ciekawostki świata HR, wellbeingu, nie tylko, bo też ogólnie nasze doświadczenia HR, dzielimy się dobrymi praktykami, podpowiadamy, inspirujemy, no i też mamy taką swoją społeczność, którą budujemy, tworzymy właśnie na naszym mailingu, więc zapraszam wellbeing po swojemu.pl, tam możecie się napisać na wellbeing, na nasz mailing. Słuchajcie, dzięki wielkie, ostatni raz w tej przestrzeni, firmy wracają do biur, a ja będę się też przenosić i już za niedługo pokażę Wam nową przestrzeń, z której będę się Wami łączyć. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Miło by mi było, fajne 15 minut na Owocowym Czwartku. Do zobaczenia za tydzień na Owocowym Czwartku, a we wtorek na spotkaniu z firmą Colliers International. Super, dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć, pozdrawiam.